Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku. No musiałam dobrze spojrzeć się, dobrze się upewnić, czy włączyłam nagrywanie. Dlatego takie było, wiecie. Witam w kolejnym odcinku. Jedziemy do domu, robi się ciepło. Ale, no ma być ciepło, ale nie upalnie. Yy, byłam, tak, zawiozłam dziewczyny, najpierw Lau-, Laurę, tak, potem Amelkę. Byłam w Biedronce. O, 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 o. W Biedronce, bo musiałam kupić parę ziemniaków, bo ja już nie mam ziemniaków, bo tam miałam worek, ale już nie mam. Ale chciałam kupić parę ziemniaków na jutro do szkoły. I bo chcę robić figurki, bo jutro u nas jest Dzień Ziemniaka w szkole. I yy, chciałabym takie dekoracyjne figurki zrobić. I tak mi się trafiło, że były po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ziemniaki wzięłam parę sztuk, yy, tylko one takie w piachu, ale to ja sobie je, wiecie, umyję. I ja sobie je umyję. No i takie ludziki chcę zrobić, nie? To wam później pokażę, jak zrobię. Bo to na jutro. I przydałoby się zrobić jakąś potrawę z ziemniaka. I dopiero teraz mi się przypomniało, że może bym zrobiła tą sałatkę, ale to kupię sobie w sklepie u nas na wsi takich lepszych tych ziemniaków. Bo zapomniałam. Cały czas o tych ludzikach myślałam. Dobra, pal licho. Yy, w sumie nie wiem jeszcze, bo yy, wymyśliłam tak, plakat już zaczęłam robić, to już mam prawie skończony yy, na nasze stoisko, bo to jest Dzień Ziemniaka u nas na tej zasadzie, że każda klasa, yy, każda klasa robi jakieś potrawy z ziemniaka, to znaczy rodzice, chętni rodzice, i są klasy, na każdym stoliku jest inna klasa i no i kto tam zrobi coś lepszego, to wygrywają tam jakiś. W zeszłym roku był voucher do pizzerii, a teraz to ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy coś będzie, czy nie. Coś powinno być, ale w sumie na radzie nie, na zebraniu nie rozmawialiśmy. O Jezu, na ten temat.
I taki plakat już tam zrobiłam, to wam, znaczy jeszcze nie jest skończony, bo jeszcze potrawy trzeba wymienić, to wam pokażę w domu. Taki, wiecie, klasa trzecia oferuje menu i z takim narysowanym tym ziemniakiem, no i będzie wypisane, co będziemy mieli na, na naszym stole. Tylko mało rodziców się zadeklarowało, może jeszcze ktoś coś tam dopisze, to co przyniesie, to ja bym to dopisała. I ja stwierdziłam, skoro, a ja w ogóle tak, wymyśliłam sobie, że zrobię z kartonu, że zrobię z kartonu takiego ziemniaka z taką dziurą na twarzy, że jak dziecko podejdzie, to będzie mogło sobie zrobić zdjęcie, że jest ala ziemniakiem. Wiecie, taki atrapę taką, nie? No i wczoraj z Pawłem wycinaliśmy, tam mamy taką, takie płyty, nie wiem, pilśniowe yy, i one takie fajne są, dosyć sztywne i zaczęliśmy wycinać w tym. I yy, nożykiem takim tapicerskim, ten nożyk się zaczął łamać, ale yy, ta płyta yy, nie szła w ogóle tym nożykiem, nie? Bo to dosyć grube. I tak nie, nie ma czym to wyciąć. No ja mam taką jeszcze maszynkę. Ja dzisiaj jeszcze spróbuję na tej maszynce, bo się tak uparłam na tego ziemniaka. Taką mam maszynkę z takim nożykiem. E, może tym spróbuję jeszcze to, e, jak, może się nie będzie strzępić, bo Paweł mówi, że to się będzie strzępić, ale ja i tak to sprawdzę. A jak nie, to właśnie mam tutaj za sobą karton, taki duży, e, bo koleżankę, zapytałam się koleżanki, czy nie masz kartonu, to może z kartonu by zrobić, tylko z kartonu to to będzie takie giętkie, a z tego byłoby bardziej sztywne, ale można by było karton usztywnić jakąś listewką, nie? No i ja sobie wymyślałam, że ja to zrobię. To jest takie po prostu moja dobra wola, bo ja sobie tak po prostu sama wymyśliłam. Ale tak stwierdziłam, że jak już się wzięłam za, mam zrobić tego ziemniaka yy, i ten plakat, to nie będę już stała przy garach i nic nie będę gotowała na ten konkurs tam, na ten, ten, nie? I chyba, chyba tak będzie, że ja już nic nie będę robić po prostu. Bo to ciężko coś z tego ziemniaka zrobić, żeby na, najlepiej to jakieś tam potrawy na ciepło, nie? A takie na, na zimno to, to wiecie, tak. Może jakąś sałatkę trzepnę. Takie ciastka ziemniaczane. Tutaj mi dziewczyny na grupie dały przepis. Anetka chyba. Może te ciastka z tych ziemniaków zrobić, ale ja wiem. Czy to mi wyjdzie? Nie wiem, pomyślę jeszcze. No bo mało tych potraw tam rodzice będą robić. Zobaczę. Ehm, no i ten. Zobaczę w ogóle, czy mi wyjdzie ten ziemniak, nie?
Jak to tam, jak to wiecie, jak to będzie. No i pod, jak już byłam w Biedronce, to wjechałam do, we, weszłam do namiotu, bo tu koleżanka chciała, żebym jej to pościele kupiła, bo takie się podobały zdjęcie i zrobiłam tych pościeli, ale już tych pościeli nie było. Była jedna, była dwa na dwa dwadzieścia, ona chciała metr sześćdziesiąt. Yy, taka zielone liście też była bardzo ładna i tak mówię, nie wiem, brać ją czy nie brać, brać czy nie brać, brać czy nie brać. Ale mam te dwie nowe, a tych kwiatki takich, co wam mówiłam, że taka, to nic nie było, ale to wiecie, to jeszcze będzie się rzuci, to mówię, e, nie, już nie biorę, nie? Bo taka, wiecie, e, biała w zielone takie liście, e, nie jakaś, no taka nie, nie, nie rzucała na kolana, że o, jaka ładna i wezmę, nie? Tak jak tamte. A tylko mówię, dobra, poczekam, coś tam jeszcze rzucą na pewno. E, I parę rzeczy kupiłam z, właśnie z tego namiotu. E, To wam pokażę w domu, bo było parę rzeczy nowych, to też mówię, a wezmę, bo to się i tak przyda, i tak się przyda za takie pieniądze, to nic, tylko słuchajcie, brać. I pojechałam jeszcze do Lidla, tak zobaczyć, bo zawiozłam Amelkę, mówię, a jeszcze wejdę sobie do tego Lidla. Co i tak jadą jak na wesele, no. No pięćdziesiąt na godzinę, przecież tutaj nie jest teren zabudowany, ludzie święci, no. Ja nie wiem. Do Lidla wjechałam, zobaczyć tam co jest, bo no tak popatrzeć, ale jakoś ten Lidl za mną nie, prze, nie przemawia, nic w sumie nie... Co on robi? Ej, on jakiś pijany? Nie dość, że jedzie czterdzieści na godzinę, pięćdziesiąt, to jeszcze hamuje. Ale zanim samochód jedzie i teraz się sobie korek będą to wszyscy wymijać. Oj, naprzeciwka jadą. To strach trochę wyminąć, bo no te sarny tutaj chodzą, nie? Ale... No i w Lidlu byłam i kupiłam tam tortillę. Hummus kupiłam z czerwoną metką, bo był taki jakiś z serem feta. Mówię, a wezmę, spróbuję sobie. I wzięłam tortillę, bo mi się przypomniało, że nie mam tortilli, a chcę dzisiaj zrobić tego kurczaka, co kiedyś kupiłam w zeszłym tygodniu, co kupiłam na czerwonych metkach, bo to jeszcze ma, jeszcze tam w ogóle dwa tygodnie chyba było tego terminu ważnego, ale to dzisiaj trzeba to zrobić. Ja pierdzielę, no co on robi, ty, ej dziewczyny, wiecie co, ja nie wiem. A może on teraz będzie skręcał w cholerę. Co? Na pasach się zatrzymuje?
Nie wiem. Dziwny jakiś gość jedzie. Tutaj można jechać dziewięćdziesiąt tą trasą. A on jedzie pięćdziesiąt, tak jakby był teren zabudowany. Już teraz nie ma co go wyprzedzać, bo tam zaraz jest teren zabudowany. Ej, on chyba jedzie pijany, wiecie? Bo on normalnie na środek, z... nawet go strach by było minąć, bo wiecie, na środek tak wyjeżdża. Ale on jedzie takim busikiem. Trzeba było go minąć i zobaczyć. I go zatrzymać, nie? On jedzie takim busikiem i tam ma napisane yy, piekarnia czy coś. Nie wiem, dobra, dziesięć minut wam gadam. E, jadę, zobaczymy, a póki co żegnam się. <laughs> A póki co to później po prostu. Cześć z wami. Bo powiem wam, że tam, gdzie można było jechać dziewięćdziesiąt, to jechał pięćdziesiąt na godzinę. Eee, a jak wjechaliśmy w teren zabudowany, to jak, słuchajcie, wypruł, jak poszedł, jak wściekły. I ja tutaj skręcałam, on poszedł prosto. Jak wściekły pojechał. W terenie zabudowanym, a tak to jechał czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę. Nie wiem. Dziwni są ci ludzie. Albo to była jakaś, wiecie, yy, prowokacja. Bo też tak, to ja już, wiecie, prowokacja też mogłaby być. Tak robią. Tak jeżdżą, a potem cię zatrzymają. No, albo nagrają na kamerę, nie? No, różnie może być. Więc to tyle. W Lidlu kupiłam sobie pierożki z kurczakiem yy, i z sosem. Yy, takie te, o Boże. No te chińskie tak zwane. I sobie właśnie je teraz zjem na śniadanie. Te pierożki to chodzą za mną już od tygodnia. I w końcu sobie je dzisiaj kupiłam. Patrzcie, co to leci. Ja cię.
Masakra. Aż się chałupa zatrzęsła. Ja pierdzielę. Tragedia. Się wystraszyłam aż. Na serio. Słuchajcie, pokażę wam, co kupiłam w Biedronce w namiocie. I biorę się do roboty, bo ja mam, słuchajcie, ja mam dzisiaj tyle roboty. Już Laura jest, zaraz Paweł przyjdzie za Melką. Ja po prostu nie mogę się dzisiaj ogarnąć. Ja mam tyle spraw takich prywatnych do załatwienia i po prostu na telefonie pół dnia spędziłam i nie mogę się zebrać. Pokażę Wam, co kupiłam dzisiaj w tym namiocie z Biedronki. Tak, tu jest dalej ten dywan, który kupiłam, ja go jeszcze nie położyłam. Przez weekend miałam go położyć, ale go nie położyłam, bo ja go chyba na zimę bardziej położę. Tak teraz to tak za dużo się dzieje. Jest ciepło, wszyscy wchodzą, wychodzą, psy balkonem, tarasem. E, raczej, wiecie, na zimę. A, jeszcze Wam pokażę to. Więc tak, dzisiaj w namiocie, w Biedronce, przez przypadek kupiłam szklaną płytę ochronną. I ja nie wiedziałam, co to jest. Taka, mówię, płyta ochronna, takie to ładne. Zabezpieczenie przed uszkodzeniami i zabrudzeniami. Mm, antypoślizg. Może stosować przedłużenie blatu roboczego. I tak się zastanawiałam, co to jest. I to było zamknięte. Słuchajcie, dobra, bo musiałam przerwać. Więc taki ten. Ja mówię, przedłużenie blata i tak nie wiedziałam, o co chodzi. Ja mówię, kupię to. I to kosztowało dwadzieścia, niecałe dwa złote, to ja zapłaciłam za to te dwadzieścia tam jeden. I otwieramy. I to jest po prostu, słuchajcie, to jest przepiękne. Zobaczcie. I powiem wam, że były trzy jedynie, jedyne sztuki. Słuchajcie, były trzy jedyne takie sztuki. Było to, było takie a la glamour, jak ja na to mówię, takie złote, takie ten. I dwa, dwa razy takie z takimi złotymi, ale mi się to tak spodobało. Zobaczcie, jakie to jest przepiękne. To jest szkło. Szkło. E, super to jest. I to można sobie położyć na blat. Nie ciąć na tym nic, ale coś na to ułożyć. Nawet na stół w salonie i, i jakąś świeczkę czy coś, nie? Poczekajcie, bo Amelka do mnie pisze. Dobra, muszę powtórzyć. No znowu nie włączyłam nagrywania. No się ogadałam, schowałam to, a się nie ogadałam. A się ogadałam, a nie nagrałam.
Więc jeszcze raz. Nie wiem, co mówiłam, więc się powtórzę. To jest szklane. To jest na blat taka szkło z takimi przystawkami i to się kładzie na płytę indukcyjną. Według opisu. Tu. Tu jest wszystko opisane. I dlatego to jest, że ala blat, blat roboczy dodatkowy. Jak macie płytę indukcyjną, to kładziecie to i tu możecie sobie na tym coś tam kroić. E, może tak mam, o, coś tam kroić, coś tam, coś tam e, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mam płyty indukcyjnej, indukcyjnej, ja mam gazową. E, I tak zostanie to, bo nie chcę indukcji. Ja jestem zadowolona z tej płyty, z, z mojej kuchenki, co mam. I raczej tak zostanie, ale no nigdy nie mów nigdy, prawda? No nie wiadomo, czy może kiedyś nie zmienię. Na razie e, nie chcę mieć indukcji, chcę mieć gazową. Według mnie jest to lepsze, ale e, każdy ma swoje prawo głosu. Były jeszcze dwa rodzaje, takie a la glamour, właśnie takie, takie, takie złote, coś tam, a to, y, trzy sztuki były. I słuchajcie, to można też położyć sobie, na przykład ja wymyśliłam sobie na stół w, w, w jadalni. Jak macie stół, to na przykład sól, pieprz, czy cukier, czy jakiegoś kwiatka, czy świeczkę na środku, to też będzie bardzo fajnie wyglądać. Może nie te liście, bo te liście są takie, że jak położycie tak, to to będzie do góry nogami, ale tamte, co były takie z takimi złotymi tymi akcentami, tu było takie białe i po bokach takie złote akcenty, to może bardziej by pasowały. Ale nie wiem, ja jutro pojadę, jak będą, to chyba sobie to kupię, bo to kosztowało dwadzieścia dwa złote. No to zapłaciłam połowę tego, tam jedenaście złotych. I powiem Wam, że to jest szkło i to jest bardzo, bardzo fajne, więc zastosowania może mieć duże, trzydzieści na pięćdziesiąt dwa centymetry, czyli tak trzydzieści, tak pięćdziesiąt dwa. Zastos-, zastosowania to mo-, może mieć to bardzo duże, to już wa-, wasza wyobraźnia daje Wam mo-, możliwość popisu i co z tego, z tym zrobicie. Ja mam wizję taką, żeby sobie na blat położyć, coś poukładać, na przykład y, y, mam ten y, y, z wodą ten, o Jezu, jak to się nazywa z wodą ten, no taki y, wa-, y, nie wazon, Boże, Jezu, ja już nie wiem, jak się nazywam, no ten y, dzbanek z wodą. Y, tu można jakieś coś innego. I tak zawsze coś można na tym ułożyć, to będzie pięknie wyglądać, bo to nie jest taka deska typu do krojenia. To jest takie bardziej właśnie, ja nie wiem, chyba dekoracyjne mi się wydaje. Ale to już wasza wyobraźnia, co tutaj położycie. Były, dorwałam jeszcze ściereczki, te co ostatnio Wam pokazywałam w holu zakupowym. Dorwałam ściereczki po pięć złotych, za, wyszło po przecenie za pięć, za pięć złotych.
I wzięłam sobie czerwone takie w kratkę, takie w paski i takie w paski. Tutaj są trzy sztuki, a na tamtych były po dwie sztuki. A tutaj są, tu były, tutaj są trzy sztuki, więc y, będę miała takie świeże, fajne ściereczki czerwone. Światło. E, tutaj są też trzy takie, no, szare z białym, w kratkę, w paseczki i takie w paseczki. I zielone, tutaj też są trzy, a tam były te, co kupowałam ostatnio, to były po dwie sztuki, co wam w holu pokazywałam. I takie po dwie sztuki zielone, w paseczki, w kratkę, co tam?
Po hobbiasa.
I w takie, tak, i w takie kratkę. E, o. I co jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze sobie miseczki. Miseczki metalowe. E, one były po chyba dwadzieścia pięć złotych za sztukę, bo coś tak mi się kojarzy. To po piętnaście mi wyszły. E, miseczka metalowa i dwie. Większa i mniejsza w środku i dwie przykrywki. To mi się też przyda. Coś zamknąć, włożyć do lodówki, więc takie sobie jeszcze kupiłam e, miseczki. I dorwałam coś takiego. E, taca bambusowa do serwowania. Takie coś. E, nie wiem, ile to kosztowało. Po prostu nie wiem. Nie mam pojęcia, dwadzieścia siedem i pół centymetra. I to niby jest na owoce. I tu jest ta bambusowa deska z przykryciem. E, I możecie kłaść właśnie niby owoce, że pokrojone czy coś, czy na stół, czy tak no po prostu, żeby leżało, bo zaraz te muszki, owocówki się zbierają i jest ich pełno. A tak jest to pod przykryciem i to kosztowało też, słuchajcie, parę groszy, ale ile? Jak nie zapomnę, to Wam napiszę tu pod spodem, ale i tak zapomnę, i tak zapomnę, i tak zapomnę, i tak zapomnę, ale bo ja mam taki, jak macie aplikację Biedronki na telefonie, to tam macie skaner. I tam sobie wpisujecie ten skaner, klikacie i możecie sobie sprawdzić kod. I tym skanerem sobie tutaj patrzycie. No ja tak Wam mówię, bo może ktoś nie wie, nie? Klikacie w ten skaner, tutaj w ten kod kreskowy i Wam wychodzi, jaka jest tego cena. I w takim namiocie łatwo wtedy odróżnić połowę, odjąć po, po prostu połowę z tego, wiecie ile zapłacicie, nie musicie, bo niektórzy biorą, biorą takie rzeczy i idą do kasy. Ile to kosztuje, a ile będzie kosztowało po promocji, jak wezmę dwie sztuki czegoś tam. I tak się dopytują. A ja sobie jak czegoś nie jestem pewna, bo wiem, że coś kosztuje no na przykład nie wiadomo ile, to biorę ten skaner, patrzę i wiem, ile to kosztuje i odliczam sobie połowę mniej więcej i wiem, ile za to zapłacę.
Yy, to tak, tak ten. Czasami trzeba wpisać, czasami ten z automatu wam nie zeskanuje, tylko trzeba ten kod tutaj wpisać ręcznie. Yy, to sobie się tutaj wpisujecie sobie ten kod ręcznie i ta sama cena wam wychodzi, więc, yy, więc tak. Yy, no i to tylko to kupiłam w tym namiocie dzisiaj w Biedronce. A tu wam jeszcze pokażę, mam taką torebkę, bo byłam u mojej mamy ostatnio i kupiła Laurze, była w... Gdzie, gdzie ona była? W Carrefour?
Pepco chyba.
Nie, w, w Auchan, w Auchan była i kupiła Laurze właśnie taką bluzeczkę, to od razu oderwę te metki, bo piorę to upiorę. Taką bluzeczkę jej wzięła z konikiem, białą. Taką wzięła różową, taka sama, tylko różowa. I, i, i takie leginsy w kropki, bo dzwoniła do mnie. A tej firmy leginsy, proszę, tej firmy leginsy w Auchan są, to jest bardzo dobra firma.
Przepraszam.
Ja Laurze kupuję już jakiś czas, jak ja jestem w Auchan w tym sklepie, to jej kupuję. To jest naprawdę, one są tak dobre gatunkowo, je pierzecie i z nimi się nic nie dzieje. I mówię do mojej mamy, jak będą te leginsy tej firmy, to weź mi wszystkie, jakie są, po jednym kolorze, ale jej rozmiar był tylko taki jeden. <laughs> Więc wzięła tylko taki jeden. To jest firma Inextesmo, coś takiego. I naprawdę ja tę firmę Wam polecam. To jest firma chyba taka bardziej ta, mm, bardziej ta taka właśnie um, osz, oszo, oszołomowska, jak ja to mówię. Auchan teraz jest? Chyba Auchan w tym, to jest chyba teraz, nie wiem. Ale naprawdę to jest firma super. Nie są za drogie te ubrania, nie, no takie leginsy tam dwadzieścia chyba złotych, więc drogo, nie drogo, ale powiem Wam, że warto, bo się pierze, nic z nimi się nie, nie dzieje. Teraz to pójdę, wstawię to do prania i tyle. A teraz idę do zwierzaków, damy im jeść i wody i idę robić tego nieszczęsnego, słuchajcie, ziemniaka. I skończę plakat, jak wróci mi Amelka, bo właśnie y, wymyśliłam sobie stół y, taki na jutro, to Wam później opowiem. I zapomniałam wrzosa kupić. I ja mówię do Amelki, napisałam, błagam Cię, idź do Biedronki, kup mi wrzosa, bo zapomniałam kupić wrzosa na dekorację na jutro. No i mi wysłała właśnie zdjęcie, którego chcę, bo są różne rodzaje. Mówię, weź byle jakiego, aby był wrzos, bo, wrzos. Bo to jest taki bardziej, wiecie, jesienny. Ech, no, no i tyle, dobra. Z, z Laurą zjadłyśmy obiad. Teraz idę do zwierzaków, a potem robić atrapę, znaczy ten taką ziemniaka do zdjęć. Więc ja mam dzisiaj wieczór i popołudnie zalatane, ale co zrobić, jak się nic nie zrobi, prawda? Już jest noc, wieczór, montuję vloga, a z wami się żegnam. Trzymajcie się. Do jutra, pa pa!